Hello my friends from Middle East, congratulations for the winners of the Kuwait Aktion of Kulbacki Pigeon, Merhaba, best regards to Kuwait, to Egyptian and to Iraq. I wish you best luck with my Kulbacki Pigeon. We stay in contact. Best regards, Przemek from Germany. Bye my friend, ciao. Bracia i siostry, znowu oryginalne produkty w hodowli Kulbacki. Wasze zamówione przyszło. Wkrótce będą wysyłki. Każdego osobiście będę informował. Moje produkty są takie super, że hodowcy po dwóch, trzech, czterech dniach nie wiedzą, co się dzieje w gołębniku. Żywe, zdrowie. Nigdy takiego czegoś nie mieli. Normalnie moje produkty są bezkonkurencyjne. Każdy, co je ma, jest sto procent zadowolony. Spróbuj i ty i się dowiesz, jak działa prawdziwa natura. Pozdrowienia, koledzy. Wszystko oryginalne, zapakowane. Wszystko od producenta, from doktor Waltz, with regards.